Serdecznie powitać i podziękować za przybycie. Chciałam życzyć Państwu wszystkiego najlepszego z okazji Państwa święta. Życzę Państwu dużo zdrowia, ciepła, spokoju, odpoczynku, pociechy z wnuków. Chciałam ich bardzo pochwalić. Są to wspaniałe dzieci i naprawdę pięknie się z nimi pracuje. Chciałam powiedzieć, że dzieci się bardzo przygotowywały do tego występu. Nie zwróciłyśmy uwagi, że są ferie, więc wielu dzieci nie było. Także dzisiaj mieliśmy bardzo intensywny dzień, ale mam nadzieję, że wszystko nam wyjdzie. A gdyby coś nam nie wyszło, to tak jak zawsze, tak miało być. I dziękuję bardzo.
Witajcie nam, goście mili, cieszymy się, żeście przybyli. Zatańczymy, zaśpiewamy, piękne prezenty w występach wam damy.
Choć zima za oknem, mrozu niemało, chcemy, by w tej sali ciepło zostało, bo serca nasze, lecz gorące, rozgrzeją babcię i dziadka bardziej niż słońce.
Sbagliare un calcio di rigore, suonare prima di Coldplay, forse sì, forse no, almeno tu hai sempre ragione. Quante domande ti farei, dimmi di sì, dimmi di no. Ho un tatuaggio da rifare perché non mi piace più, a volte ho l'ansia che mi sale, che mi sale. La cosa che mi fa incazzare è quando non mi parli più e il mondo sembra tutto uguale, tutto uguale. Io mi fido più di te che di me, che dei miei, dei DJ. Presto che non resisto, Italo disco, scusa se insisto, questa notte è quello che preferisco. È un chiodo fisso, un imprevisto per far l'amore. Questa non è Ibiza, Festival bar con la cassa dritta. Sto cercando ma è nebbia fitta. Ti giuro se ti penso la mia testa suona, suona Italo disco. Io sto distratto e tu sei seria. Ognuno tra i pensieri suoi, forse sì, forse no. Mi parte il basso dei Righeira. Se vado incontro agli occhi tuoi, oi, oi, oi. La cosa che mi fa incazzare è quando non rispondi più e a volte ho l'ansia che mi sale, che mi sale. Io mi fido più di te che di me, che dei miei, dei DJ. Presto che non resisto, Italo disco, scusa se insisto, questa notte è quello che preferisco. È un chiodo fisso, un imprevisto per far l'amore. Questa non è Ibiza, Festival bar con la cassa dritta. Sto cercando ma è nebbia fitta. Ti giuro se ti penso la mia testa suona, suona Italo disco.
Dla babci czacze tańczymy na lodzie, dla babci czacze możemy i co dzień, dla babci czacze na sopla gra wiatr, a my życzymy i śpiewamy tak. Kochana babciu, żyj 100 lat. Ciesz się wnukami i kochaj świat. Kochana babciu, żyj 100 lat. Śpiewaj z nami głośno cza, cza, cza. Kochana babciu, żyj 100 lat. Ciesz się wnukami i kochaj świat. Kochana babciu, żyj 100 lat. Śpiewaj z nami głośno cza, cza, cza. Dla dziadka czacze tańczymy na lodzie, dla dziadka czacze możemy i co dzień, dla dziadka czacze na sopla gra wiatr, a my życzymy i śpiewamy tak. Kochany dziadku, żyj 100 lat. Ciesz się wnukami i kochaj świat. Kochany dziadku, żyj 100 lat. Śpiewaj z nami głośno cza, cza, cza. Kochany dziadku, żyj 100 lat. Ciesz się wnukami i kochaj świat. Kochany dziadku, żyj 100 lat. Śpiewaj z nami głośno cza, cza, cza. Bo babcia z dziadkiem to nasze są skarby, malują uśmiech bez pędzla i farby. I dla nich czacze na sopla gra wiatr, a my życzymy i śpiewamy tak. Kochana babciu, żyj 100 lat. Ciesz się wnukami i kochaj świat. Kochany dziadku, żyj 100 lat. Śpiewaj z nami głośno cza, cza, cza. Kochana babciu, żyj 100 lat. Ciesz się wnukami i kochaj świat. Kochany dziadku, żyj 100 lat. Śpiewaj z nami głośno cza, cza, cza.
Kochani dziadkowie, słuchajcie uważnie, czego wnuki wam życzą całkiem na poważnie. Kwiatuszków pachnących nie tylko od święta, od wnuczka, co zawsze o babci pamięta.
Okularów nowych na zmęczone oczy, nawet na disco dziadek w nich wyskoczy. Całusów od wnucząt i ciepłych uścisków i żeby rodzina zawsze była blisko. Hamaka miękkiego u babci w ogrodzie, by mogła odpocząć przy ładnej pogodzie. Auta dla dziadka w czerwonym kolorze, żeby babcia chciała jeździć nim nad morzem.
Miłości od bliskich, od córki i syna. Niech kocha was szczerze cała rodzina.
Tak, to praca, bo my was chcemy, że w waszej obronie zawsze staniemy.
Wody ciepłej w basenie, przy willi dużej byście godnie żyli na emeryturze.
Anioła stróża, który o każdej porze babci i dziadkowi zawsze pomoże. Snów kolorowych babuniom podnucałem, żeby się o wnuki martwić nie musiały.
A teraz na uściski i prezenty czas. Pamiętajcie, że my bardzo kochamy was.
Leo z Maronem na rodziców. Adaś, rodzice są. Widziałam. Ja mam. Życzymy oczywiście babci wszystkiego najlepszego, Bruno. Przytulamy, składamy życzenia. Robercik. Mieszkuś, rodzice są. Cykuś, Julcio i Janek.
I teraz jak wnuki złożą życzenia, to jeszcze dziadkowie Basi przygotowali niespodziankę. Zapraszam też zaraz ich na środek.
Ja zapraszam wszystkie smyki tutaj, żeby usiadły przed dywanem albo na krawędzi dywanu. Wszystkie smyki, bo mamy jeszcze i smyki. Patrzymy w stronę tutaj babci i dziadka. To są babcia i dziadek Basi, naszej smyczki. Przygotowali dla nas niespodziankę. Chodźcie. Chodźcie. Nancy, tutaj w tą stronę. Możecie, tutaj patrzymy na ciocię. Mieszko, tu jest ciocia. Tu.
To taka wiadomość dla babci i dziadków. No niestety zapomnieliśmy, że nie jesteśmy już smykami i kim jeszcze? I bystrzakami, tak. <laughs> Za późno zaczęliśmy się uczyć, dlatego takie prompterki mamy przed sobą i no, zapraszamy. Jeżeli tak, jeżeli coś nam poślizgnie się, to znaczy, że tak miało być. <laughs> Dobrze.
Był sobie dziad i baba. Bardzo starzy oboje. Ona kaszląca, słaba.
On skurczony we dwoje.
Mieli chatkę maleńką, taką starą jak oni. Jedno miała okienko i jeden był wchód do niej.
Żyli bardzo szczęśliwie i spokojnie, jak w niebie. Czemu ja się nie dziwię, bo przywykli do siebie. <laughs> Tylko smutno im było, że umierać musieli, że się kiedyś mogiłą długie życie rozdzieli. I modlili się szczerze, aby Bożym rozkazem, kiedy śmierć ich zabierze, zabrała ich razem.
Razem to być nie może. Ktoś choć chwilą wprzód skona.
Byle nie ty, nieboże.
Byle tylko nie ona.
Jestem starsza od ciebie, co chwila bardziej słaba, zapłaczesz na pogrzebie.
Ja wprzódy, moja miła, ja kaszlę bez ustanku i zimna mnie mogiła przykryje lada ranku.
Mnie wprzódy.
Mnie, kochanie.
Mnie mówię.
Dość już tego. Dla ciebie płacz zostanie,
a tobie nic. Dlaczego? I tak dalej, i dalej. Jak zaczęli się kłócić, tak się z miejsca porwali, chatkę chcieli porzucić. Aż do drzwi puk powoli. Kto tam?
Otwórzcie proszę, posłuszna waszej woli, śmierć jestem, skąd przynoszę?
Idź, babo, drzwi otworzyć.
Otto! Idź sam, ja słaba, ja pójdę się położyć, odpowiedziała baba.
I śmierć na smocie stoi i czeka tam nieboga.
Idź otwórz z łaski swojej.
Ty otwórz, moja droga.
Baba za piecem z cicha kryjówki sobie szuka. Dziad pod ławę się wpycha, a śmierć stoi i puka. I byłaby tak 200
pode drzwiami tak stała,
lecz znudzona nareszcie kominem wejść musiała.
I byłaby lat 200, pode drzwiami tak stała, lecz znudzona nareszcie kominem wejść musiała.
Brawo, bardzo dziękujemy za taką niespodziankę.
Tak, mamy poczęstunek dla dzieci, że tak cichutko <laughs> słuchały nas. Dobrze? Momencik.
Ja nie chciałem tego robić, mówię dla dzieci o śmierci dziadków, ale żona się uparła i koniec.
A ja tak jeszcze powiem, że za chwilkę będziemy zapraszali tutaj na taki mały poczęstunek, można się napić, coś skosztować z dziećmi. A tutaj będziemy też się ustawiać w kolejkę. Ja będę robiła takie pamiątkowe zdjęcia jak w tamtym roku. I też Państwo nam powiedzą, ile sztuk będzie trzeba ich wywołać. Także żeby tak nie wszyscy byli tutaj, to jedni tutaj, a drudzy tutaj. Dobra.
Tak? Otrzepnę sobie w domu.
Dziękujemy.
Przymusu nie ma. Nie jesz? Co to jest? Proszę.